Peter, Peter, Pumpkin Eater!
Pika, pika. Zobacz, coś chłopaków ma. Dla Rogera, żeby nie grał. Żeby się nie udusił.
Mm.
Oczywiście Witcher jest.
No.
Ale ten jest ładny, zobacz, bo to jest grafika zrobiona. Zgadnij, co to? Nie, no bo jestem baba z jajami.
Pokaż go do, pokaż go do kam...
<laughs> I to jeszcze z czterema. Ale nie jest skórzany. I ma tylko jedną przegródkę. Nie, moje miliony się nie, nie zmieszczą. Kuba, weź pożycz sto. Stówę. Pożycz stówę, weź. To materiał dla Rogera.
Tak, płaczące Japonki.
Patrząc ja...
Co to masz?
Czy to nie jest zboczone zmieniać jej głowy, tykać jakieś dziwne rzeczy? Bezradne nóżki. Zresztą to nawet dla dzieci.
Monia planuje dziecko. Właśnie się przyznała.
Ale zobacz, czy one nie są słodkie. Jak? Mmm, takie ujęcia?
Co to jest w ogóle?
Podkładka pod myszkę. To się Rogerowi spodoba.
No.
Ty patrz, jest bikini. Zeldy.
No dawaj. Do przymierzalni.
Strach.
The P S one costs, uh, was kostet die P S eins? twenty euros. With one controller and all the you can. Ja, okay, gut, dann gucke ich das gleich. Ja, there you have only three months. Genau. Okay, danke.
Oni.